Nasz piękny kraj dzieli się na rejony, w których na święta jada się albo barszcz, albo grzybową. Słyszałam też o tym, że w niektórych miejscach jada się zupę rybną. Jak to mówią, gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie. Długo się zastanawiałam, którą z zup wam pokazać i zdecydowałam, że to będzie jednak ta, którą tradycyjnie jada się u mnie na Wigilię, czyli postny barszcz. Zacznę jednak od przygotowania bardzo ważnego składnika tej zupy, czyli kwasu buraczanego. Potrzebujecie duży, wyparzony, wyczyszczony słój, do którego będziemy wkładać różne składniki. Tym razem założę rękawiczkę, zależy mi na tym, żeby moje dłonie pozostały śnieżno-białe. Wkładam teraz do słoika buraki. W międzyczasie podgotowałam w garze wodę, 2 litry wody z 2 łyżkami soli i szczyptą cukru. Woda teraz stygnie i taką ciepłą zaleję wszystko, co będę miała tutaj w słoju. Teraz dla mnie bardzo istotna rzecz, czyli czosnek. To, jak wiele czosnku włożycie do zakwasu, zależy od waszych upodobań do czosnkowości barszczu później. Ja lubię ten mocny czosnkowy, więc u mnie 5 ząbków czosnku. Listek laurowy, chyba że mniejsze to 2. Łyżeczka kminku, 4 ziarenka ziela angielskiego i wkładam dalej buraki. I zostawiam trochę miejsca na płyn, czyli na wodę, którą już przygotowałam wcześniej. Widać, że ciepła, bo paruje. No i to tyle. To wszystkie składniki kwasu buraczanego. Oczywiście w zależności od upodobań często stosuje się też inne przyprawy. Na przykład dodaje się trochę rozmarynu, innym razem jałowca. Słoik należy teraz przykryć gazą. Przymocuję ją za pomocą gumki i odstawiam na 4 do 7 dni w ciepłe miejsce. Po tym czasie należy ściągnąć pianę, która się pojawi, i rozlać kwas do butelek. Może stać w lodówce nawet kilka miesięcy. Odstawiam, ja mam już przygotowany. Zobaczcie, jak wygląda po czasie, jak nabiera mocy. Jest bardzo intensywny w kolorze. W zapachu buraczany i czosnkowy głównie. Te zapachy przeważają.
Czas przygotować zupę. W garnku mam już 2 litry lekkiego wywaru warzywnego, ponieważ pamiętajcie, no to jest barszcz postny, czyli bez grama mięsa. Jeśli chcielibyście przygotować barszcz czerwony taki na mięsie, wywar powinien mieć najlepiej wędzonkę. Będzie taki mocniejszy, intensywniejszy i naprawdę pyszny. My koncentrujemy się na wersji postnej. I będę mogła teraz wrzucać różne składniki. Znowu <laughs> założę sobie rękawiczkę, ponieważ przede mną trochę buraków. Na szczęście pokroiłam je wcześniej, więc... Ale zanim buraki, to cebula z wbitymi 3 goździkami. Możecie oczywiście też wrzucić, ale tak wygląda fajniej. Do tego listek laurowy, ziele angielskie i jałowiec. Właściwie założyłam rękawiczkę, ale na razie mi jeszcze nie będzie potrzebna. Czosnek. U mnie 4 ząbki czosnku kroję w grubsze plastry. Będę go dorzucała do garnka. Ale nie cały od razu, dlatego że w trakcie gotowania czosnek traci na swojej mocy i jeśli zdecyduję, że jest za mało czosnkowy, wtedy dorzucę jeszcze trochę. Mogę już wrzucić buraki do garnka, bo to one będą potrzebowały najwięcej czasu, żeby się ugotować. I tutaj wszystko na razie zostawiam, a przygotuję grzyby. Właściwie już je przygotowałam wcześniej. Zalałam je na całą noc, później podgotowałam przez 20 minut. I tak zostawiłam. One teraz wystygły. Za jakiś czas wleję do barszczu wywar spod grzybów i wrzucę kilka grzybków. Ale to za dobrą godzinę. Buraczki gorące i miękkie. Mogę już dolewać resztę składników i wrzucać. Doleję teraz 2 chochle wywaru spod grzybów, a kilka grzybków wyłowię i pokroję drobniej. Czosnek, który przygotowałam wcześniej. Jak mówiłam, nie wrzucam całego, tylko część. To zostawię na później. Na tym etapie przyprawiam zupę szczyptą cukru, pieprzem, skórką z cytryny i majerankiem. A na koniec jeszcze trochę soli. Gotuję jeszcze 7 minut na trochę większym ogniu. I to już koniec gotowania. Czas na dopieszczenie ostateczne barszczu. Stopniowo dolewam kwas i robię to specjalnie na wyłączonym gazie, ponieważ zupy już teraz nie mogę zagotować, bo inaczej straci kolor. Dodaję trochę soku z cytryny, pieprzu, w zależności od tego, jak mocny, jak bardzo kwaśny, jak bardzo pikantny barszcz lubię.
Mój oczywiście jest z dużą ilością pieprzu i dość mocno zakwaszony sokiem z cytryny. Zakwasić możecie go również za pomocą wiśni, porzeczek. Raczej nie zaleca się używania octu. Później możecie go tylko delikatnie podgrzać, jeśli się ochłodzi, ale nie zagotować. A wiadomo, z czym jadamy barszcz. Z uszkami. Piękny, intensywny w kolorze, z kawałkami grzybków. To moja propozycja wigilijnej zupy. Smacznego. Barszcz nie może obejść się bez uszek. I to nie tylko ten wigilijny. Aby przygotować około 100 sztuk, potrzebujecie na ciasto 2 szklanki mąki pszennej, sól, wrzątek i łyżkę oliwy. Wszystko razem wymieszajcie i zagniećcie na miękkie i delikatne ciasto. Farsz: 40 g suszonych grzybów, jedną cebulę, 2 łyżki natki pietruszki, sól, pieprz i oliwę. Grzyby namoczcie przez całą noc, a później podgotujcie przez 20 minut. Ostudźcie i drobno pokrójcie. Cebulkę poszatkujcie bardzo drobno, przesmażcie na oliwie, dorzućcie grzyby, sól, pieprz, a na koniec natkę pietruszki. Ciasto rozwałkujcie bardzo cienko i pokrójcie w kwadraty o wymiarach 2 na 2 cm. Na środek każdego kwadrata połóżcie odrobinę farszu. Sklejcie przeciwległe rogi, tworząc trójkącik. Następnie sklejcie boki, owińcie łóżko wokół palca i tym sposobem otrzymacie bardzo skrabne uszko. Smacznego!